Odcinku gramy w Super Meat Boya. Jest to kolejny, czwarty rozdział, który nazywa się Piekło. Nie będę oglądał tych filmików, nie wiem dlaczego, nie chce mi się. To będzie trudniej, niestety, albo stety, możecie się pośmiać z tego, że poszedłem w złą stronę, zabiję się, bo chcę mieć lepszy czas. A. Ło, tu nic nie ma. Aha. Mm. Tych leveli już tak nie znam. Mogę to zrobić jednym skokiem? Nie bardzo. Też mogę, ale nie, nie próbuję. Oj! Mogę to tak zrobić. Jeszcze tutaj się... O! O to mi chodziło. Szybko, szybko, szybko. Kurde. Aha, no dobra, mogę to tak zrobić, patrzcie. Pierdzielam do przodu i bez speeda mogę to tak szybciutko zrobić. No kurde. Zapominam o tym, że mogę podjechać. O, podjechałem. O, nie trafiłem. Kurde. A teraz to mi za Chiny nie wyjdzie. Mogę tak zaraszować jakoś? Mogę. Brawo. O, super. Kuwa. Trzeba od razu tak skoczyć. Zajebiście. Kurde, no. Ah! Kurwa. Kurwa. W dół, w dół! Pięknie. O matka. To jest granie jakieś. Dziadostwa, gdzie możecie przejść, no. Na hardzie bez problemu. Tutaj nie ma poziomu trudności, gra dla prawdziwych twardzieli, a nie jakichś tam mięczaków. Szybki skok. Ha! Będzie great. Tak jest. O, jakaś ucieczka znowu. Z reguły te ucieczki są takie łatwe bardzo. No. Jest bardzo łatwo. Będzie? Nie będzie. Wow, led ledwo. Ledwo nie mam tego upgrade'a. Kurde, głupia brama. Przez nią... Ten level jest trudniejszy przez tą bramę. Jest! No kurde! A, nie mogę czekać. To mogę tak zrobić tego. Teraz skoczę. Tak i teraz! Tak jest. Mogę. Tylko tu muszę już teraz wykonać. Trzeba jakoś to szybko zrobić. Tu mogę tak zrobić, a tu mogę tak zrobić. Mogę tu wejść. O.
Jest. Oj! Tu jest też lawa, właśnie. O Jezu, to zaraz to zarąbałem. O, super. Za szybko to było. Było szybciej jakiejś półki się chwycić. O, tutaj gdzieś. O, i teraz mogę tu... Kurde, no to też jest. Aaaa! Kurw. Skoczyłem. Dobra. O, ja pierdolę. Dobra. Bez... Kurwa, dopalaczy. Kurwa. Mm. Tak! Jest! Pięknie! O, mistrz. O, teraz tak, tak. E, nie, nie takie łatwo. No, no! Co za pała z tej kuli. Tak powiem, pałozyjna kula. Pałozyjna. Takie słowo jest. Ale te kule są... Ale to... Wow. Przekoksałem w końcu. To było dziwne, bo nie ogarnąłem, gdzie jest moja postać. Straciłem cenną se... Seję. Set sekund, trzeba skoczyć na początku. I tutaj! I tu! No co za... Uuu. Tylko dotknąłem. No co? A, bo to popycha w dół. Też. To jak ja to mam ominąć? Jakim sposobem? Dołem, górą? Chyba to jak w górę wjeżdża, co tak. Ale nie, no jak? To muszę to jakoś wytimingować idealnie? Ach, tak mogę to zrobić. Wow! <laughs> Ale wykoksałem. O! No to trzeba. Oj, na sprincie trzeba grzać przez cały czas. Ten początek tylko bez sprintu. O właśnie. Uuu, kurde. No Jezu. Dajcie mi trudniejszą platformówkę. Ale tam kurwa Cat Mario nagram. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurde no. A! Szlak.
No nie! No gdzie ty skaczesz, idioto? Paralityk. Mięso paralityk. Rusza się jak... Jak mucha w... Jak mucha w mięsie. Jak mięsna mucha, jak mię... Mięsna mucha. Oj, mi się Fallout przypominał, którego miałem nagrać. Kurde, no. Długi level. Długi odcinek, długie... Kurwa. Długie ostrze. Ile się jeszcze razy wpierdzielę w to. Teraz, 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 teraz. Proszę, proszę, daj mi to. A nawet nie chce mi się... Kurde! Ty, jednego... O jednym nie pomyślałem. Wyłączyć wtedy speeda. Może być dobry pomysł. O tak, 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 tak! O, zajebiście. Z parę gier może mnie wkurzyć, naprawdę. Dark Messiah na, na maksymalnym też jest taki denerwujący. Tylko tam się kurwa nie ginie na hita. Zajebiście. Ja się nie odzywam. A, w sumie powinienem. No co jest? Zatrzymałem się! Ja pierdolę. Mój palec. I to... Jak się nazywa ten palec? Serde... Serdeczny. Kurwa mać. Kurwa mać. No co? Dobra, dobra. No kurde, no... No przecież dobrze skaczę. Dobra, bez, bez sprintu. Kurwa. Kurwa. Ja pierdolę. Wyczuć, czuć moment. Teraz. No nie! Ruszyłem się! No ja pierdolę, no było już. Kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Wreszcie!
Ja pierdolę. To jest ósmy level dopiero. Kurwa, no już, daj. Wybaczcie, ten odcinek zawiera dużą ilość przekleństw. Wal się na ryj, kulko. Nie wiem jaka. I nie chcę powiedzieć tego. No. Czarne dziury teraz pierdolone będą. Mogę tak wejść? Nie mogę, trzeba robić jumpa, kurwa. Trzeba robić jumpy. Uuu. Tu się nie da jakoś? Nie, tu się nie da. Dobra. Wow! Nie wiem, jak to zrobiłem. sześć sekund można to przejść? Ciekawe jak. O, to było pro. Nie trafiłem na kładkę, już nie będzie. Great Balls. Oj, te kuleczki. Lawowe, dobra. Trafić. Kurde, nie trafiłem! Dobra, nie. Kurwa. Teraz to. Jakby ktoś wszedł do pokoju, to ściszę mikrofon. Teraz, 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 tak! Aha. Kurwa. Aha, wiem już. Dobra, już widzę. Chyba da się tak przeskoczyć. Tak całe, co? Da się! Lasery. Czyli nowy element w grze, który będzie mnie denerwował. Akurat ten level z laserami jest łatwy. O matko! Brawo, brawo. O, super, nie poczekałem. Trzeba pamiętać, trzeba czekać na te lasery. Są wolne jak mięso. Koniec. Mm, super. Łach! O, ten level będzie trudny, trzeba... Teraz. Uuu, o, no to pro.
No, dużo terenu sobie zostawiłem na ten level. Ja sobie poczekam na ten ku- No nie! Tak jest! Szmaty. Trafiłem. O, to też jest takie łatwiejsze. Tutaj akurat wykorzystujemy to, że postać naszego... Aha, no tak. Też trzeba było na górę. Naszego super mięsnego chłopca jest mniejsza niż jedna kratka w... Ojej, trzeba było tam doskoczyć jeszcze wyżej. O, to odbiłem się od ściany, niepotrzebnie. Level jest łatwiejszy, tylko trzeba tutaj wyczuć, już mnie tak palce bolą. Kończę ten rozdział i kończę nagry- tą sesję nagrania, bo to jest... Kurde, no jak? Już tam nie, nie wroluje się jakoś. Nie roluje, nie slajdnę, to ślizg. O! No jak? Mm, trzeba tak jak za pierwszym razem, tylko trzeba tro- podjechać trochę wyżej. To o Jezu, no! Tak może. O właśnie! Dookoła i pyk. O, o teraz są te dziadostwa. Ja ich tak nienawidzę. W całej grze one są tak piekielnie głupie potwory. No wleć mi jeszcze tu. Tak, wleć i zabij mnie. Super. To jest piekielna rzecz. Kurwa, nie wlatuj. Dziękuję. Już przeklinam normalnie, patrzcie. No nie! Ja jebie. No ja pizgam. No wy... A zrobię tak. I co zrobię? No co za szmata, no. Jakiś półkola robi, nie wiem, kurwa co. No tak! Szybkostrzelny karabin strzela. O Jezu, no. No super. O tak, tak! O, o ty! Mm.
Chciałbym, żeby to zagrał ktoś, który na YouTubie, który nie potrafi... Nie no, może ktoś potrafi się spinać, czyli czasami przeklinać, ale jest wyluzowany. Kurwa. Jakiś taki jak, jak ja. Rok może nie. Ale gimper. <laughs> Szlak by to. O, ładnie wyciulałem, ale on i tak ma karabin szybo. Pięknie! Nie, nie wleć tu. Dziękuję. Szmato! No wystrzel, wystrzel. Kurde no! O nie! Bardzo dobrze wystrzelił. Tak. Dobra, trzeba trzeba jakoś wyciulać. Chodź tu. Dobra, chodź tu. Teraz! Nie trafi! Nie trafiłem! Dlaczego ja nie trafiłem? O, to można tak zrobić. Wtedy pod spodem strzeli, tylko że ja muszę szybko wtedy... Mam ułamek sekundy, żeby... O właśnie, nacisnąć. Dobra. Bez speedu. Tak! Bez speedu to zrobiłem na końcówce. Dobra, znów mam jakieś pierniczone lasery. Jak to zrobić? A chyba wiem. Tak, tak. O właśnie. O tak! Wszystko! Wszystko w jednym. Ładnie mi to poszło. O ty szmato. O ty sz... I szmato. Jak śmiesz puszczać do mnie kul. Przestań. Teraz musiałbym w dół wyskoczyć. Nie trafisz? Dziękuję. Jak to tak? Czekaj. To leci tak. Teraz bym musiał gdzieś tak, tak? Nie, no nie mogę. Musiałbym... O właśnie, ale to jak? Oj, nie wiem, jak timing tam zrobić. Bardzo, bardzo trudny timing. Bo to mogę prawie w dowolnym momencie, ale... Chyba, że tak. O właśnie. Kurde, no! O, można to szybciej zrobić. Też przydatna wiadomość. Ale jak ja to zrobiłem? A. Ściany się... O Jezu! Oj, nie odbiłem się. Dlaczego się nie odbiłem? Tak jest. Dobra. Super mięsny chłopcze, trzeba to tak zrobić. Tu... Ojej, za szybko, za szybko. Aż mi nie wyszło. Ej!
Aha, bo ja mogę tak zrobić. Ej! No tak! Jak ktoś używa teleportu, to już inny nie może. A to w konia zrobiłem kulkę. Sam, ja przy tym zamiast niej. To było dobre. Stosowałem coś, co, co przed chwilą się dowiedziałem. Dobra, ojej. Już widzę, jak to trzeba przejść. No, wybiej! Uderz gdzieś. Bitch, please. Ładnie. Ja pierdolę, to będzie trudne. Jak chuj! Kurwa! Może tak będę robił, będzie się obijać o tą ścianę przez cały czas. Nie wystrzeli, nie wystrzeli! Kurde. Dobra. A! Jest! Kiedy ten boss? O, jeszcze. O! I co teraz? Aha. Dobra, to jeszcze ujdzie. A! To jest jakaś winda pierniczona. Mmm. Głupie to. Jak cholera. Bez speeda to trzeba zrobić, niestety. O Jezu, doskoczy! O, bez speeda byłem, no tak. Tego tak wolno to szło. Dobra. Mięsny chłopcze, znów mnie zawodzisz. Startuję od razu? Tak, startuję od razu jak się... Matko Boska, za szybko. Za szybko! Co to był za dźwięk? Nie wiem, co ja zrobiłem. O Jezu, kolce w pół. Zmniejszyłem się. O! Ej, to był sposób! Kurwa. Nie, bo tu... Wow. The fuck? Da... Aha. Znów widzę tą czarną dziurę tam. Nie dadzą mi spokoju z tą czarną. A, bo to mnie... Aha, no tak. Uuu. Ej, nie, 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 bo tu kutas jest. A, jaki kutas? Neku. Tak, dla, dla niekumatych ten znaczek w środku mi się wydawał, że to kutas. Po takim rage'u wszystko możliwe. O, klucz. A, to jest łatwe. Trafiłem. Szmat. Ty. Dobra, zaraz to dobrze rozegrać. Nie! Jest! Boss. I kończymy tą sesję, bo nie mam sił. O nie, ja nie przejdę tego bossa.
Ja pamiętam tego bossa, wiecie? I tu trzeba na pamięć zapamiętać. Tak. Ajajajajaj, on w głowę przecież tu uderza. Jeżeli skacze jak... O nie. I w głowę teraz. Syp. Wiecie co? W dwóch częściach będzie ten odcinek. Bossa przejdę raz ten odcinek, powiem, żeby go uprzedził. Bo z wami garnę.